Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Pewnego razu Jezus wyszedł na górę, aby się modlić i całą noc trwał na modlitwie do Boga. Z nastaniem dnia przywołał swoich uczniów i wybrał spośród nich 12, których też nazwał apostołami. Szymona, któremu nadał imię Piotr, i brata jego Andrzeja, Jakuba, Jana, Filipa, Bartłomieja, Mateusza, Tomasza, Jakuba, syna Alfeusza, Szymona z przydomkiem Gorliwy, Judę, syna Jakuba i Judasza Iskariotę, który stał się zdrajcą. Zszedł z nimi na dół i zatrzymał się na równinie. Był tam bowiem liczny tłum jego uczniów i wielkie mnóstwo ludu z całej Judei i z Jeruzalem oraz z nadmorskich okolic Tyru i Sydonu. Przyszli oni, aby go słuchać i znaleźć uzdrowienie ze swoich chorób. Także i ci, których dręczyły duchy nieczyste, doznawali uzdrowienia. A cały tłum starał się go dotknąć, ponieważ moc wychodziła od niego i uzdrawiała wszystkich. Oto słowo Pańskie. Czy wiara ma gramatykę? Czy gramatyka słowa może nam coś bardzo ważnego powiedzieć o wierze? Czym jest wiara? Usłyszmy to, co mówi dzisiaj tekst Pawłowego listu do Kolosan i tego, jakiej po prostu formuły gramatycznej używa Paweł, żeby mieszkańcom Kolosów, ale także nam powiedzieć coś bardzo ważnego. Ta formuła gramatyczna nie jest skomplikowana, to jest czas przeszły. Czas przeszły dokonany. Zostaliście napełnieni, otrzymaliście, zostaliście pogrzebani we chrzcie, zostaliście wskrzeszeni przez wiarę. Was umarłych przywrócił do życia, darował wam występki, skreślił zapis dłużny, usunął z drogi nieprzyjaciela, to, co było przeciwnikiem, przygwoździł do krzyża.
Dlaczego to jest tak ważne? Dlaczego o tym chcę dzisiaj powiedzieć? Dlatego, żebyśmy zobaczyli właśnie wiarę jako też coś, co jakby się już dokonało. To wielkie dzieło Boga, w którym zostaliśmy obdarowani, zostaliśmy, już dzisiaj żyjemy w tym, co się dokonało właśnie kiedyś. Czyli, że my już jesteśmy wskrzeszeni. Wskrzeszeni ze śmierci do życia. Już jesteśmy wskrzeszeni. Już wszystko to, co było moim nieprzyjacielem, zostało pokonane. To, co było taką presją nakazu w moim życiu, zostało zmazane, usunięte. Właśnie zostałem pogrzebany, aby zostać wskrzeszony. Nie będę pogrzebany, żeby zostać wskrzeszonym. Nie, że Bóg dopiero może coś załatwi z tym, co jest moim nieprzyjacielem, z tym, co jest moim przeciwnikiem. Że może rozbroi, właśnie jak mówi Paweł, zwierzchności władzę. No przecież tak wielu z nas myśli, że wciąż jesteśmy świadkami niekończącego się pojedynku dobra ze złem i trochę jak widzowie bezradnie przyglądamy się, drżąc, nie wiedząc, kto tak naprawdę może wygrać. Potrzebujemy tej gramatyki. Potrzebujemy usłyszeć ten czas przeszły u świętego Pawła, żeby otworzyć oczy i przyjąć nadzieję, że my już wszystko dostaliśmy. Że dostaliśmy życie. Że dostaliśmy właśnie wyzwolenie. Dlaczego z drugiej strony tego też nie doświadczamy? Dlaczego tak bardzo często żyjemy w takiej perspektywie bardziej przyszłości, ale przyszłości, która jest mglista, niepewna i sprawia, że wielu z nas żyje w duchowości, która jest podyktowana czy odżywia się lękiem. Wydaje się, że nie potrafimy brać. Wczoraj usłyszeliśmy Ewangelię o uschłej ręce, o ręce, która nie potrafi dawać i nie potrafi brać. Ale dzisiaj też usłyszeliśmy w psalmie, że Bóg jest dobry. Usłyszcie w tym polskim słowie właśnie, że coś jest dobre, czyli jest do brania. No.
Coś jest dobre, czyli jest do wzięcia. Bóg jest do wzięcia, jest dobry, jest do przyjęcia dla wszystkich na ziemi. To, co Bóg wobec nas robi, to przede wszystkim daje. Boże działanie ma zawsze ten kierunek dawania. Chociaż przez lata jesteśmy zainfekowani, że czeka z założonymi rękoma, aż my mu coś damy. Jest zupełnie na odwrót. Wszystko dał. Tylko staje przed tym szlabanem, który jest moją wolną wolą i mówi, weźmiesz czy nie. Jak nie umiemy brać, jak nie umiemy przyjmować w życiu, jak nawet każde takie zwyczajne, nie wiem, obdarowanie nas spędza w takie zażenowanie, takie typowe właśnie, no to co ja teraz muszę, skoro ja otrzymałem, no to chyba trzeba byłoby się jakoś zrewanżować. I bardzo często tą dynamiką naszego życia jest rewanż. To, że ja muszę właśnie się teraz odpłacić. Niewiara jest tym, co dostajesz. Tylko musisz podjąć decyzję, czy to przyjmujesz. Bo dopiero kiedy to przyjmiesz, będziesz mieć głęboką motywację do unikania grzechu, do rozwoju w cnocie, w doskonałości, dlatego, żeby tego nie stracić. Że motywacją już nie będzie jakiś lęk albo takie po prostu nie wolno. Właśnie skreślił zapis jakiegokolwiek długu. My nie mamy długu wobec Boga. Ten dług nas przygniatał nakazami. Jesteśmy wyzwoleni. Ale musimy podejmować decyzję, czy to przyjmujemy. Że ja nie zdecyduję się na niewierność dzień po dniu, dlatego, żeby nie stracić tego, co otrzymałem za darmo. Wiem, że wiele rzeczy nam się kojarzyło z wiarą, niekoniecznie gramatyka, ale właśnie usłyszmy, że wszystko się dokonało, że zło zostało pokonane, że Bóg jest tym, który w triumfujący sposób pokazał, kto tu rządzi, że już jesteśmy zbawieni łaską, Jego dobrocią. I to jest dobro, które Bóg nam daje. Dobro do tego, żeby je wziąć, przyjąć i nie zmarnować.